Cześć, witajcie w trzynastym update'cie do Interstellar Marines, gdzie wprowadzono kilka ciekawych rzeczy. Jedną z nich są boty, a drugą kampania singleplayerowa, którą można przechodzić w koopie. Zaczniemy może od, od samego trybu z botami. E, oprócz tych dwóch rzeczy e, zostały wprowadzone także jakieś tam różne poprawki, o których nie będę wspominał, bo w sumie nie warto. To są jakieś zabiegi kosmetyczne poprawiające samą rozgrywkę. E, jak widzicie tutaj na mapie czerwone punkty to są boty. Ja już po zagraniu w to mogę stwierdzić, że, że za każdym razem jesteśmy spawnowani, czyli odradzani w innym miejscu, jak zaczynamy. Boty dzielą się na, na trzy kategorie, z tego co zauważyłem. Jedne posiadają broń i strzelają, <laughs> jako że posiadają tą broń. Inne po prostu biegają, a jeszcze inne są takimi hmm, przeszkadzajkami, coś w tym rodzaju, dlatego że one generalnie nic nie robią, oprócz tego, że nas mylą. Mylą w tym sensie, że boty, które biegają, boty, które biegają, może i nie są za bardzo inteligentne, ale potrafią mieć dobre tropienie ścieżek i, i tylko wystarczy, że do nas podbiegną, aby nas zabić. Tu światło się trochę rusza. Ja pamiętam, że tutaj był przeciwnik, właśnie. Widzicie? On jest trochę głupi. Zaraz się zejdą inne, bo one słyszą wszelakie dźwięki. Akurat mniej więcej wiem, gdzie one są tutaj ustawione. Więc e, mnie za bardzo nie zaskoczą. O, tutaj powinny być jeszcze. Ale za pierwszym razem, jak gramy w tą wersję z botami, to można się nieźle wystraszyć. Słyszeliście? O, idzie następny. Zmieńmy sobie może na tą broń. Ona jest dosyć e, e, ciekawsza w tym użyciu. Mówiłem, one są troszkę głupie, ale to jest wszystko do zrobienia, więc e, można sobie bardzo łatwo je w tym momencie ogrywać. Ale ich jest sporo na mapie, więc e, jak się zapędzimy w kozi róg, a bardzo łatwo e, z tym naszym strzelaniem, to, to łatwo zginąć. Ale można też je oszukać na tym etapie gry. Po prostu e, wystarczy sobie gdzieś pobiegać, poskakać i ten bot e, <laughs> już gubi ten trop, który powinien trzymać. Poza tym, jeżeli nie biegamy, jeżeli nie mamy bieganego, e, jeżeli nie mamy biegania włączonego, to jesteśmy prawie że niewykrywalni. Au, no i zginąłem, bo nie zauważyłem, z której strony był bot. Bo się skupiałem raczej na rozmawianiu. E, dobra. I wyjdziemy teraz stąd i ja pokażę tą drugą rozgrywkę, bo nie ma co tutaj siedzieć, bo ja pewnie bym siedział i kombinował dalej, jak to ich rozgryźć. E, fajnie. Bo spawnowanie akurat przeciwników, tak jak już wcześniej wspomniałem, jest zawsze w tym samym miejscu, więc jak się już nauczymy pewnego schematu, to wiemy, że na przykład z, z lewej jest ktoś, kto biega, a z prawej jest wabik, a z czwartej ktoś z pistoletem. A teraz przejdźmy do single playera, w którym to, jak sami zobaczycie, lądujemy w hangarze. A ciekawe jest to, że musimy zbierać jakieś tam znajdźki i mamy też boty. Dobrym zabiegiem jest to, że,
Primary mission objective to locate and retrieve research data from this station.
że wszędzie jest ciemno. Mamy pewne punkty.
Delete all records.
Mi się ładuje w tym momencie mapa, zauważyłem. Mapa, mapa graficzna.
Energy reroute successful.
Dobra, już się chyba co, wszystko załadowało. Mm, musimy włączyć chyba reaktory, z tego co pamiętam, w bazie, dlatego że wszystko jest powyłączane. Mamy ciekawy klimat rodem z Aliena.
Line. Scanning for alternative access points to reach power cores.
Zupełnie jakbyśmy grali Colonial Marinesem. <laughs> Dobra, włączmy latarkę.
Alternative routes located.
Możemy się tu rozglądać po głównym hangarze, i, ale radziłbym być ostrożny. Postaram się tu nie spoilować elementami, elementami, które mogą was zaskoczyć. Bo ja już się troszkę tu rozglądałem. No i zbieramy takie rzeczy.
Attention to all crew.
Jeden z pięciu.
Our
Nie wiem, czy widzicie, jest taka znajdźka w tym momencie.
facility on the twenty-seventh of this month.
I tutaj mamy takiego audiologa.
Their financial
Ja w tym momencie go wyłączę, żeby, żeby nie psuć zabawy osobom, które chciałyby sobie go posłuchać. Wadą tego, wadą akurat jeszcze kampanii jest to, że ona potrafi lekko ścinać. Ścinać, są różne takie głupie błędy, ale to jest, jak powiedziałem, kolej-, pierwsza, pierwsze w ogóle wyjście z mroku tego trybu, więc nie ma co się akurat takimi rzeczami przejmować i to pewnie zostanie poprawione, bo twórcy są zdolni i, i cały czas słuchają Cały czas słuchają fanów, czy też osoby, które po prostu sobie kupiły, bo były ciekawe tej produkcji. Tu widzimy, jest gdzieś punkt B. O, słyszymy robota. Dwa roboty nawet, jeden biegający był. Ale on na razie nic nam nie zrobi, póki nie zejdziemy na dół. To jesteśmy w miarę bezpieczni. O, ja muszę się wycofać lekko. I ostatnio jak chodziłem tutaj, to sobie powystrzelałem na początku jak kaczki wszelakie towarzystwo, zanim zszedłem na dół, bo te biegające są dosyć u-, uprzykrzające nam zabawę. Bo jak już powiedziałem, wystarczy, że podbiegną. O. Ale teraz nie mogę niestety przybliżyć. No, niestety uciekł. No i co tam, kolego? Może jeszcze raz podejdzie. Ja niestety nie mogę zoomować, więc będziemy strzelali z biodra. Ach, uciekł. Ile mam? Jeszcze jedenaście naboi. Nie będę zmieniał. Ta gra bardzo dobrze uczy tego, żeby wykorzystywać do samego końca amunicję, bo przeładowywanie jednak troszkę trwa. I na multiku po prostu łatwo się ginie, <laughs> jak się nieodpowiednio wykorzysta amunicję. Ale oczywiście mamy przecież drugą broń, czy też pierwszą w tym momencie. E, więc to troszkę tam ratuje nam tyłek. Widzę, że nasze, nasze boty obraziły się, więc może przejdźmy dalej. Większość, większość czasu tutaj w tej kampanii spędziłem akurat w tych tunelach, bo one prowadzą do wielu różnych punktów. O, na przykład tam do punktu B, mniej więcej.
If the dark unknown frightens you, it is best we abort this mission right now. What will it be?
No. Słyszeliście to, co <laughs> powiedziała pani w głośnikach. Ciemność to nasz wróg. Dobra, spróbujemy. Słyszę akurat bota, więc lepiej nie. Zaczekam sobie, aż podejdzie i go zmiażdżę. One są ślepe i zauważyłem, że tutaj na światło za bardzo nie reagują. Mogę sobie świecić latarką jak chcę. O, tam jest. No chodź. Niestety musiałem Odrzut był niezły. On tam będzie biegał. Na szczęście zza pleców nie zajdą mnie tutaj. Ale tamten ześwirował po prostu. Zwoje mu się po, pokaraskowały. Może dlatego, że go trafiłem. Słyszę od lewej strony, że będzie szedł przeciwnik. I jak widzimy jest. Jest on tutaj. Był kawałeczek. Niestety, no nie wiem jak go zlikwidować za bardzo. Będziemy szli na jolo. Nie polecam. Chyba mnie nie zauważyli. Jak nie, to nie. Ja sobie wymienię. Jestem ciekawy, czy one potrafią wchodzić na ten, na, na takie wzniesienia. Widzimy, one są troszkę głupie.
Suit system enabled.
Hmm. Trafili mnie, dlatego nie mogłem przez chwilę nic robić. Dziwi mnie, że mam chyba jakiegoś buga w tym momencie, ale my sobie damy radę. Nie mogę przybliżyć, ale nie wiem do końca, z czym to jest związane. Nie wiem do końca, ale...
Suit system enabled.
O, podchodzi. No niestety nie zabiję go tak. Będę musiał wykorzystać. No nie mogę zbliżać. Może dlatego, że stoję na tym, to jakoś tam blokuje. Okej, zabiję go. Jest cisza?
Suit enabled.
Coś jeszcze biega. Coś jeszcze biega. O. Nie mogę strzelać, niestety. I zginąłem. Bo amunicję mamy tutaj ograniczoną, jeżeli ich za, za dobrze nie zabijamy. Misja jest restartowana i zaczynamy od nowa generalnie. Tak właśnie prezentuje się update trzynasty, czyli tak jak wcześniej wspomniałem, mamy tutaj kampanię oraz boty, z którymi możemy, możemy sobie potrenować. Niby niewiele, a jednak dużo i cieszy. Z tej strony mówił Vuhaj. Do zobaczenia w innych materiałach. Cześć.